Witajcie, kochani. Tym razem się z wami witam po drugiej stronie telefonu. Nie ukrywam, że odgłosy dzikich ptaków nieraz mnie przestraszyły. Pewnie dlatego, że nie wiedziałam, czego tam mam się spodziewać. A co do odgłosu, będzie więcej niespodzianek. Nie uważam, że sam dom jest nawiedzony, tylko może po prostu przypadek lub bezdomny. Widać ślady w trawie, także nie ma się co oszukiwać, że jestem tu zupełnie sama. Budynek ma ponad 100 lat, ale niestety nie ma go zaznaczonego na starych mapach. Resztki drzewianej stodoly. Kolejna piękna stara maszyna, pozostawiona czasu. Kochani, zbliżamy się do pierwszego budynku. Nie pokazuję tego strasznego bałaganu, tylko te piękne resztki, które się zachowały aż do dnia dzisiejszego całego budynku. Właśnie zastanowiłam się, czy to stare chliwy dla byku i krówek, a dalej dla kur. No, może ktoś mądrzejszy podpowie mi w komentarzu.
Jesteśmy u samego budynku. Jestem pewna, że te chlewiki są dla świń. Jesteśmy coraz bliżej głównych drzwiach. Ktoś zostawił otwarte. Wchodzimy. Tym razem nie pukam. Nie bardzo chciałam zwracać na siebie uwagi. To pomieszczenie kojarzy mi się ze stajnią dla koni. Tak jak już zmieniowałam wcześniej, widać ślady remontu i nowoczesności. Od razu nas przywitała piękna stara maszyna do zboża. Kiedy wchodzę do starych domów, pierwsze co to szukam piwnicy. O właśnie, piwnica jest. Drugi punkt to schody, ale ty później.
No i jakie odczucia? Jak dla mnie trochę zmieszane. Niby piękny stary dom, piękne drzwi, ale coś gdzieś nie pasuje mi cały wystroj tego domu. Drzwi na klucz. Kochani, przygotowani? Idziemy poszukać schody na poddasze. Piękny stół. Szkoda, że tam tak niszczeje. Wygląda przerażająco, ale to tylko ocieplenie ze sufitu.
Jestem pewna, że tutaj mieszkała piękna kobieta. Stare chomouty na konie akurat potvrzują moją teorię, że na dole byly stajnie.
Jeśli dobrze widzę, to datum je 1964. Moi drodzy, do piwnicy ja nie wchodzę. Szczególnie, że na drzwiach jest zamek. Tak, w tym pomieszczeniu już byliśmy raz. Chciałam tylko zobaczyć dokładnie, co to za ocieplenie. No i ogromna pajęczyna i uciekamy. Tylko nie te drzwi. Na filmiku nie widać, jestem tego świadoma, ale w rzeczywistości ten dom jest labirynt.
Co kryje się za tymi drzwiami, to już niestety my się nie dowiemy. Kochani, a ja się z wami pomalutku łączę i dziękuję za każdy zostawiony ślad. Do zobaczenia zas kiedyś.